Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyłączyć zaplanowane włączanie i wyłączanie telefonu Redmi 15. Na początku przechodzimy do ustawień. Teraz zjeżdżamy w dół do zakładki bateria, gdzie wybieramy opcję dodatkowe funkcje. Tutaj mamy opcję zaplanowane włączanie, wyłączanie i tutaj, jeżeli mamy te opcje włączone w taki sposób, musimy je sobie wyłączyć, a następnie należy pamiętać tutaj o naciśnięciu tego przycisku, żeby zapisać. Inaczej, jeżeli będziemy mieć to włączone i wyjdziemy sobie bez zapisania, one pozostaną włączone. Trzeba pamiętać, żeby nacisnąć ten przycisk w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!